Małgosiu, dzisiaj jesteśmy na ramówce Telewizji Polskiej. Zacznę od gratulacji, bo nie mieliśmy okazji rozmawiać, a tutaj była niedawno szczęśliwa nowina. No właśnie, moje pierwsze pytanie, jak się przede wszystkim czujesz?
Dziękuję bardzo dobrze. Oczywiście no, dzisiaj jest dość gorąco, więc jak wszyscy e, czuję się e, nieco może gorzej niż jak jest parę stopni chłodniej, ale e, nic nie wykracza poza normę.
Czyli żadnych na razie objawów, które mają mamy na samym początku ciąży, na razie nie ma.
A to miałam!
O, już były.
Dzisiaj już nie mam, ale to już wszystko jest za mną. Wszystkie mdłości, bóle głowy, zmęczenie, czterogodzinny sen po pytaniu na śniadanie. To wszystko już miało miejsce i mam nadzieję, że teraz weszłam w złoty okres ciąży i będzie już tylko dobrze.
No właśnie, tutaj pytanie, jak sobie z tym wszystkim radzisz, bo jednak pytanie na śniadanie jest wymagające, przede wszystkim jest to śniadaniówka, więc praca od samego rana.
A ja jestem twarda, ja się żadnej pracy nie boję. E, nie no, oczywiście tak poważnie, e, bardzo wspiera mnie ekipa. E, pytanie na śniadanie, zawsze mam wodę, e, jak chcę herbatę, kiedy jest chłodniej o poranku, to też mam, naprawdę się bardzo mnie e, troszczą, więc e, jest pod tym kątem, jestem szczęściarą, że mam takich wspaniałych kolegów e, w pracy. I, no i cieszymy się wszyscy. Ja w ogóle tę radość to mam wrażenie, że takie lusterka są wokół mnie i odbija się od, od wszystkich, także cieszę się, że to jest taka nasza wspólna radość.
Tak. Tak, tym bardziej, że myślę, że nie tylko ty się bardzo cieszysz, ale wszyscy dookoła, którzy, ludzie, którzy cię otaczają. Zresztą ja sam jak o tym mówię, to są tak wspaniałe wiadomości, że nie sposób o tym nie porozmawiać i podzielić się tą radością.
To prawda, szczególnie jak ktoś jest zadowolony, wiesz, jakbyś ze mną porozmawiał w trakcie nudności, to nie byłoby tak kolorowo, ale teraz jest.